Cześć! Witaj w naszym krótkim poradniku, który pomoże Tobie w poprawnym wypełnieniu formularza aplikacyjnego. Wystarczy tylko kilka minut, aby dowiedzieć się, jak zrobić to dobrze i zwiększyć swoją szansę na owocną współpracę. Zapraszam Was do oglądania. Jednak zanim zaczniemy, chciałabym, żebyś zwrócił uwagę na te kilka aspektów, odpowiadając na pytania formularza. Po pierwsze, odpowiadając na pytania otwarte, poświęć na to odpowiednią ilość czasu i uwagi. Przede wszystkim przemyśl swoje odpowiedzi i pamiętaj, aby odpowiadać na nie pełnym zdaniem, bo te odpowiedzi mają właśnie przekonać nas do wybrania Ciebie. Po drugie, nie używaj czatu GPT. Wolimy przeczytać aplikację z błędami, ale przemyślaną i napisaną przez Ciebie, gdyż tekst złożony na szybko przez AI, który jest szablonowy, nie wyraża Twojej kreatywności i osobowości. Po trzecie, upewnij się, że odpowiedzi są konkretne i na temat. Najlepiej przeczytaj tą aplikację dwa razy, jeśli potrzebujesz, zanim klikniesz przycisk wyślij. Dlaczego? No na przykład dlatego, że jeśli aplikujesz do zespołu blogowego, to w swoim doświadczeniu powinieneś napisać, że na przykład pomagałeś w apelu szkolnym albo pisałeś artykuły do szkolnej gazetki, a nie, że wygrałeś turniej piłki nożnej w podstawówce. To są właśnie konkrety. Dlatego najlepiej, zanim zaaplikujesz, zapoznaj się dokładnie z zakładką Poznaj nas i Q&A na stronie levelupngo.com, do której link znajdziesz w opisie. Skoro ustalenia mamy za sobą, przejdźmy do rzeczy. Tak więc zaczynamy od podstawowych danych, takich jak imię, nazwisko, data urodzenia oraz inne dane kontaktowe. Niby takie podstawy, ale jest to szczególnie ważny krok, abyśmy mogli się z Tobą przede wszystkim skontaktować. A teraz wybierz, w którym zespole chciałbyś działać. Możesz dołączyć do zespołu zajmującego się marketingiem, grafiką, tłumaczeniami czy zarządzaniem projektami. Wybierz zespół, który najbardziej odpowiada Twoim zainteresowaniom oraz umiejętnościom. Pełen opis zespołów znajdziesz na naszej stronie internetowej levelupngo.com w zakładce Współpraca w sekcji Q&A, gdzie znajdziesz wszystkie niezbędne informacje na temat wolontariatu, a opisy poszczególnych zespołów znajdą się właśnie tam pod linkiem. Mamy na ten moment 14 zespołów, z których każdy posiada konkretne zadania, lecz to, że w opisie znajdą się przeróżne zadania, to nie oznacza, że wszystkimi będziesz się zajmować. Jest to po prostu nierealne. Wraz z liderem zespołu, no chyba że to właśnie ty nim będziesz, będziesz ustalać te zadania, które zbliżą cię do realizacji swoich celów. Tutaj się przyda kilka przykładów. Na przykład, jestem studentem psychologii i interesuję się działaniem na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Wybieram Inclusion Masters.
A jeśli jestem aspirującą social media managerką i chcę zdobyć pierwsze doświadczenie w promocji kanałów Level Up przez TikTok, Instagram i inne social media, wybieram Marketing Masters. Więc zapoznaj się z opisem i zdecyduj, do którego zespołu chcesz należeć, bo jest ich naprawdę dużo. W tej sekcji opisz swoje dotychczasowe doświadczenia oraz umiejętności. I nie martw się, jeśli dopiero zaczynasz. Ważne jest, abyśmy wiedzieli, w czym czujesz się pewnie i nad czym chcesz pracować. Możesz też podzielić się linkami do swoich prac, jeśli takie posiadasz, i podziel się z nami swoimi zainteresowaniami. Tutaj podaję przykład. Zawsze interesowała mnie dietetyka i prowadziłam w swojej szkole warsztaty promujące zdrowe odżywianie, więc mam doświadczenie w organizacji warsztatów i webinarów. Super. Albo pomagałem w akcji promocyjnej fundacji, zajmowałem się prowadzeniem social mediów. To też jest przydatna umiejętność. A możesz być studentem filologii angielskiej i świetnie sobie radzić z wieloma językami. To też są bardzo przydatne umiejętności. Jeśli chodzi o znajomość narzędzi, możesz wymienić je przypisując trzy poziomy: początkujący, średnio zaawansowany i zaawansowany, a w przypadku języków obcych stosuj skalę od A1 do C2. Na przykład język angielski C1, C2, język niemiecki B1, z narzędzi Canva poziom zaawansowany, pakiet Adobe średnio zaawansowany. Do tego można dodać opis. Studiuję na ASP, a moja mocna strona to grafika. Oczywiście nie musisz wymieniać wszystkich swoich osiągnięć, bo liczy się jakość, a nie ilość, więc opowiedz o czymś, z czego naprawdę jesteś dumny i daj nam się poznać od tej strony. Jesteśmy ciekawi, co udało Ci się osiągnąć dotychczas i jaki obierasz kierunek w edukacji. Teraz opisz, co motywuje Cię do współpracy z Level Up i czego chciałbyś lub chciałabyś się nauczyć, bo to pomoże nam lepiej zrozumieć Twoje oczekiwania i dopasować do Ciebie konkretne zadania. I tutaj podaję przykład. Szukam przestrzeni do rozwoju osobistego, gdzie będę mógł rozwinąć swoją artystyczną pasję, jaką jest grafika, i poznam ludzi takich jak ja. Albo chciałabym podszkolić się w językach, pracując przy tłumaczeniach i przy okazji pojechać na jakiś wyjazd zagraniczny z EKS albo Erasmusa, aby doskonalić te wszystkie umiejętności w praktyce. Nie martw się, jeśli nie masz konkretnego pomysłu. Gdy dołączysz do wybranego zespołu, team liderzy pomogą Ci odnaleźć się w stowarzyszeniu i przydzielą Tobie zadania. W międzyczasie będą Cię wspierać w określaniu własnych celów i inicjatyw. Psst! Na naszym kanale Discordowym oraz tablicy Trello znajduje się masa ogłoszeń na temat szkoleń, warsztatów, lokalnych inicjatyw i wyjazdów zagranicznych Erasmus oraz EKS. Ciągle aktualizowane przez Team Project Management Masters. Nie ma mowy o nudzie, u nas zawsze coś się dzieje. A teraz na dokładkę. Jaka jest Twoja supermoc?
To pytanie może wydawać się górnolotne i przytłaczające, jednak tutaj chodzi o Twoją kreatywność. Możesz napisać: jako osoba, dla której niezwykle ważna jest walka o prawa człowieka, a w szczególności równość płci, chciałbym edukować i zachęcać innych do działania w tym temacie. Chętnie spróbowałbym przeprowadzić kampanię społeczną w social mediach albo zorganizować wydarzenie z tym związane, ponieważ bardzo się tym interesuję. Jednak to tylko przykład, nie ograniczaj się i napisz, jaki temat jest dla Ciebie najbardziej interesujący, jaki masz pomysł do realizacji. Pamiętaj, że nie musi być szczegółowy, wystarczy taki zarys idei. To już prawie koniec. Zaznacz zgody dotyczące przetwarzania danych osobowych i kliknij wyślij. To ostatni krok. Teraz pozostaje tylko czekać na odpowiedź od naszego zespołu. Życzę Ci powodzenia. Być może po zobaczeniu formularza rekrutacyjnego rekrutacja wydaje Ci się bardzo trudna i czasochłonna, ale nie musi taka być, jeśli masz odpowiednie wsparcie. Nawet jeśli nie masz pewności, że to jest coś dla Ciebie, jesteś osobą z niepełnosprawnością, bądź masz przed sobą inne przeszkody, które znacząco utrudniają Ci aplikowanie na naszą ofertę. Nie przejmuj się. Daj nam szansę, porozmawiaj z naszym doradcą, a razem znajdziemy najlepsze rozwiązanie. Dziękuję Ci bardzo za Twoje zainteresowanie Level Up. Czekamy na Twoje zgłoszenie i nie możemy się doczekać, aż dołączysz do naszego zespołu. A po więcej informacji zapraszam Cię na naszą stronę internetową levelupngo.com, do której link znajdziesz w opisie.